W Nadleśnictwie Łuków odbyło się oficjalne otwarcie zmodernizowanej ścieżki edukacyjnej. Gospodarzem spotkania był nadleśniczy Grzegorz Us, który pomimo deszczowej aury oprowadził gości po odnowionym szlaku.
Jak spojrzycie na ten obraz za moimi plecami, to tak wyglądały lasy w powiecie łukowskim 800-900 lat temu. Były porośnięte takim borem, w tym przypadku borem jodłowym z dodatkiem sosny, świerka, brzozy, gdzieniegdzie klon. Na północny zachód, niedaleko rezerwatu Topór, wypływa i tutaj przepływa Krzna Południowa. Na początku w postaci bagna, takiego wysięku, szeroko się rozlewając, i właśnie ta rzeczka, parując, dostarczała brakującą ilość wilgoci jodle. Jeżeli robimy jakąkolwiek edukację i prowadzimy wycieczkę, to też robimy różne takie rzeczy na zasadzie dotknij sam, zobacz, co to jest, zainteresuj się tym. Spotykamy się w gronie ludzi, którzy z racji swoich obowiązków w jakiś sposób są związani z lasami. Tak jak powiedziałem na początku, jesteśmy systemem naczyń połączonych, więc jako organizacje, jako instytucje współdziałamy ze sobą. Została gruntownie odnowiona ścieżka edukacyjna, która służyła nam i społeczeństwu przez ostatnie 15 lat. Pojawiły się nowe udogodnienia, atrakcje, jak chociażby stoły, ławy z zadaszeniem, gdzie można spocząć, odpocząć, zjeść kanapkę, pooddychać świeżym powietrzem, porozglądać się po otoczeniu. Są oczywiście cała towarzysząca temu infrastruktura, do tego pomost przerzucony nad bagnem i to wyniesiony jeszcze odrobinę do góry, żeby można było na te bagno i na procesy sukcesji popatrzeć z perspektywy przestrzeni. Postaramy się, aby stanęła wieża widokowa przy zbiorniku wodnym. Bardzo ładne, urokliwe miejsce. Miejsce, które odwiedzają zwierzęta, korzystając z niego jako wodopój, ptaki. Więc jest to taka perełka przyrodnicza, odkrywka glebowa, nowe tablice edukacyjne dostosowane treścią, zwłaszcza dla najmłodszych. Już niedługo, bo w tym roku rozpocznie się budowa budynku edukacyjnego, całkowicie drewnianego, który będzie stanowił jednocześnie promocję budownictwa drewnianego, energooszczędnego.
A da nam to możliwość prowadzenia edukacji przez cały rok, niezależnie już od aury.
Jednym z gości spotkania był starosta Janusz Kozioł.
Mamy tu, jak mówił pan nadleśniczy, fragmenty takiej prawdziwej przyrody, żywej przyrody, naturalnej, niezniszczonej, która w zasadzie jest pewnym elementem przyrody sprzed kilku tysięcy lat. Powietrze jest tu naprawdę zdrowe, czyściutkie, ptaszki śpiewają, a więc żyć nie umierać. Faktycznie tu można się wytonować. No a poza tym, jeżeli spaceruje się z kimś, kto zna las i ciekawie nam opowiada, no to przeżycia są wyjątkowe. Także zachęcam wszystkich naszych mieszkańców, żeby w wolnych chwilach pieszo, rowerem przyjeżdżali tutaj i sobie spacerowali. Zresztą i pan nadleśniczy powiedział, że las jest dla ludzi. A przy okazji to będziemy uczyli się i właściwych zachowań, postaw, szacunku do przyrody. A więc zapraszamy wszystkich mieszkańców naszego powiatu i nie tylko do odwiedzania fragmentów dawnej, wspaniałej Puszczy Łukowskiej.
Do rezerwatu Jata zaprasza również nadleśniczy Grzegorz Us.
Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do odwiedzania, do wypoczynku czynnego, pieszo, rowerem, z kijkami, jak kto woli. Jata jest przepiękna o każdej porze roku.